Ile wynosi kadencja prezesa Trybunału Konstytucyjnego obecnie? Obecnie kadencja prezesa Trybunału Konstytucyjnego, jak wynika z, no, z interpretacji ustawy, wynosi 9 lat. Tyle, ile kadencja, na jaką został powołany lat wybranego tak. Mhm. Czyli prezes Trybunału ma kadencję, z jakiego przepisu to wynika? Że 9 lat wynosi kadencja prezesa Trybunału? Trybunale no, wy, wy, wynika wprost z ustawy o trybunale konstytucyjnym. Tak, z którego przepisu ustawy. Jeżeli pan wysoki wy, trybunał raczy mi ten przepis przypomnieć, to Dziękuję bardzo Panie Pośle. To nie ma takiego przepisu w ustawie, który by określał dziewięcioletnią kadencję.